Uff. W końcu mieszczę się w kadrze. Hejka, tu trochę inna i przychodzę do Was dzisiaj z unboxingiem nowych rzeczy, akcesoriów w sumie do łyżew. Ponieważ, no jak mówiłam, zgubiłam jakieś nakładki, um, torby nigdy nie miałam, więc no. Ale zaraz się przekonać, co dokładnie kupiłam i kupiłam to w sklepie Edgage. Um, I tak, <laughs> zaczynajmy może. Nie. Ojojoj, tego nie może być widać. Dokładnie. No w sumie też nie ma jakoś zbytnio informacji o mnie. Oj, tutaj dziura, nieprofesjonalizm. <laughs> Wow. Okej. Wielka chwila, wielki moment w sumie. Czekałam na to, aż to przyjdzie w sumie jeden dzień. Gdyby nie święto, to bym miała już to naprawdę na drugi dzień. O kurde. Czy tu mi się łyżwy zmieszczą? <laughs> Okej. Okej, to są E-guardsy. Jakieś karteczki, coś tegoś. I don't care. O. Jezus, ta torba jest taka mała. Ja nie wiem, czy tu mi się łyżwy zmieszczą. O kurde, no dobra, okej. Spoko, rozumiem. A, otwórzmy to. A co ja się będę? <laughs> O kurde. No, ładna jest. Nie śmierdzi jakoś super. To jakoś, o, jakaś wentylacja. Stojaczki. Hmm. Tylko to trochę za małe. Będę musiała to jakoś chyba e, rozszerzyć. I gdzie to się otwiera? Przez środek? Okej. <laughs> To jak to już by się wkłada? Znaczy nie, no to chyba się wkłada... Tak? Tak czy tak? Ej, bez kitu ja nie mam zielonego pojęcia, jak to włożyć. Bo to tak, ten trójkąt sugeruje, że to ma, ale ta torba jest ładna. No i jest tego miejsca. Ale wydaje mi się, że lepiej to będzie w drugą stronę wsadzić. To będzie mi wygodniej. Chociaż nie, no nie gniecie się jakoś super. Nie no. Zobaczmy tutaj.
Uuu. Tu jest jakaś przegródka. No właśnie. Mała przegródka trochę. Ale zmieszczą się jakieś nakładki albo nie wiem, cokolwiek. Coś się raczej powinno zmieścić. Ale ten brokat jest przepiękny i osoba, która pisała na Instagramie właśnie, że ma tą torbę i że ten brokat jest ładny. Masz rację. Masz totalną rację. Na zdjęciach tego nie widać. Czekajcie, może wam pokażę trochę bliżej. Wydaje się w porządku. Tu macie takie stojaczki, żeby sobie normalnie stała i się nie brudziła. Tu jest suwak. Tu jest ta rączka, którą chyba mówię, że muszę jakoś powiększyć. Wydaje mi się, że tam się jakoś da. Przegródeczka kulturalnie. Bardzo dobrze. Ale ten brokat i tak magia. <laughs> Ale śliczna jest ta torba. Bez kitu. Piękna. Jak otworzę mi lodowisko za tydzień, to będę miała czym szpanować. Nie no, może nie szpanować, bardziej na spokojnie będę mogła chodzić z taką torbą, a nie z plecakiem, w którym naprawdę gniotą się te rzeczy i nie widzi mi się go nosić. Właśnie te zderzaki się najbardziej gniotły. No i buty pewnie trochę się odkształcały od tego. Dobra, teraz to może zabiorę te, te wszystkie rzeczy. I teraz nakładeczki, bo e, no, nowe z Edei jakby... Oh. O, wsadziłam sobie palec, tak. Ja już je widzę. O, o kurde. Ładne. Muszę to otworzyć. A, a... O, jakie urocze! Ej, one są... Czy to się zmieszczą na moją pozę? Ej, jak mam być szczera, to się trochę boję, bo one są dla płóz do dziesięć i pół, a u mnie jest dziesiątka. Nie wiem, czy się zmieszczą. Trochę się obawiam, bo są zbyt małe, ale okej. To jakoś działa, oprócz tego, że się rozciągają i się ściągają. No dobra, spróbujmy. Czy one mają jakieś, nie wiem, lewa, prawa? Coś takiego? Chyba nie. Nie no, powinno. Okej. Porównajcie sobie moja poza i ta nakładka, co nie? Moja poza, nakładka. No dobra, okej. Boję się trochę. No właśnie, o tym mówię.
Och, dobra, pasuje. Mimo wszystko dziwnie strasznie, bo y, no, męczę się nakładając to. Poza dziesiątka, a do dziesięć i pół jest y, ta nakładka. <laughs> Nie wyobrażam sobie założyć tej nakładki na poza dziesięć i pół. Patrzcie, jaki komplecik. Nie wiem zbytnio, czy to tak ma być. I wydaje mi się, że tak. Ale strasznie ciężko się zakłada. No właśnie, wiedziałam o tym, że tak będzie. Do przodu spróbujmy. Ech, jak zwykle. Ja nie mam siły totalnie do tych nakładek. Ale minus właśnie, źle się zakłada. Myślałam, że będzie się łatwiej zakładać, a przyznam, że tamte się łatwiej zrobiło. A ja naprawdę nie mam siły. Literally. Okej, zrobiłam to. Więc y, ciężko się zakłada, ale ładne. Ładne i dość solidne, moim zdaniem. A torba wydaje się pojemna. W sensie na początku to ja myślałam, że nie będzie w ogóle pojemna. Jak, jakby, jak ja ją zobaczyłam w tym pudełku, to ja miałam takie... Mm, takie to małe, ale teraz zwracam honor. Nie jest źle, jest ładna, jest właśnie strasznie pojemna. I jest tu jeszcze taka przegródeczka. Nie za bardzo wiem na co. Pewnie jakieś inne akcesoria, ale wiem, że tutaj chyba ta strona jest na rolki, a ta na łyżwy. Bo czytałam, że coś takiego to jest, ale to jest fajne. Fajniutkie. Więc tak. Wsadzamy sobie łyżwy. Okej. I te nakładeczki, zwierzaczki. W sensie ogólnie chyba powinnam to w nakładkach właśnie zwierząt wsadzić. O, proszę bardzo. Kulturka. E, cudownie to wygląda. I te zwierzaki, nie wiem, może wsadzę je tutaj. W sensie wiem, że mam jeszcze jedną stronę czy coś, ale wydaje mi się, że tutaj się zmieszczą. Gorzej z wodą, bo ja noszę zawsze butelkę wody ze sobą. Niekoniecznie piję, ale biorę. I obawiam się, że woda mi się tu nie zmieści. Będę musiała w ręce nosić. Wydaje mi się, że to na dzisiaj wszystko. Jakby ja chciałam tylko pokazać, co kupiłam, bo, bo miałam taką ochotę. I, i jestem taka zadowolona i tak aż tak dziwnie mi. Jak patrzę na to opakowanie, to mam takie... Ale i tak, mm, może wchodzi na tą łyżwę, ale trzeba się nagimnastykować czasami. Ale może to kwestia wprawy, albo one muszą się jakoś, nie wiem, rozejść trochę. Bo mówię, strasznie ciężko się je wkłada. Wiadomo, jeszcze je przetestuję i na pewno dam znać na Instagramie, czy jest super, ale na, na razie wydaje się super. Więc jeżeli wydaje się, na razie wydaje się super, znaczy, że będzie super. Tak mi się wydaje. No.
Więc polecam Wam, jeżeli chcecie jedną z tych rzeczy, to lećcie do Edgage'a albo do sklepu Spin, żeby sobie... Dobra, to się z Wami żegnam, bo chciałabym to pokazać na Instagramie w końcu, bo wypadałoby, i posprzątać cały syf.